Siemaneczko, kochani, witam was na moim kanale, jestem Wiktoria. No a dzisiaj nagrywam dla was zapomniane urodziny. Moje urodziny były już dawno, no ale co tam. Nagrywamy. No, załóżmy, że dzisiaj mam urodziny. Okej. Skoro dzisiaj mam urodziny, no to tak, mam urodziny. It's my birthday. Dobra, super. Mamy 7 AM.
Nice. To jest
Dobra. Wstaliśmy, o, tutaj w ogóle zaproszenia już robiłam, godzinę 14. Chodźmy do salonu. Ciasto czekoladowe. Heja rodzice, happy birthday! Dziękuję! Thanks! The house. Oh yes, please, tak, tak. Udekorujmy ładnie tutaj ten dom, no, dokładnie. Okej, mamy przynieść ten z garażu dekorację, super. Balloons. To masz mama, a ty tato masz tutaj dekorację. Wow, ale kolorowo się zaczyna robić. Happy birthday, wszystkiego najlepszego. Wow. Thanks, dziękuję. Aha, okej, czyli... Okej, czyli ten, mamy tutaj ten, nie? Czekajcie. Dobra, idziemy nakryć do stołu. Uuu, tutaj mamy łyżeczki, kieliszki i talerze. A ile osób jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem osób, dobra, 8 osób mamy zaprosić. No razem ze mną, no to tak 7, ale co tam mamy kieliszki na szampana Piccolo. No to chyba bez rodziców, nie? No bo to w sumie. Okej, łyżeczki. Rodzice niech tam sobie siedzą w pokoju czy coś. Tort, happy birthday to you. Piękny, ale wolałabym ten czekoladowy. Dobra. Idziemy na stół. Zrobione. Skończyłam. Czy wygląda to dobrze? Tak, tak, jest mega dobrze. Czy jakoś tak. Nakryłam do stołu. Thanks. Tylko gości w sumie nie ma, tak brakuje. No właśnie.
No tak, tak. Co, już rodzice tutaj zasiedli? Ale goście! No właśnie, no właśnie, gdzie są? Nie rozdałam zaproszeń. Zapomniałam w szkole rozdać zaproszeń. Sorry. No dobra. No to chodźmy. Czekajcie, a zaproszenia? Czekaj, bo to nie ten pokój. Bierzemy zaproszenia. Zobaczcie, jaka ładna kubka. No, a komputer może chyba usiąść. Nie wiem, dobra. Nieważne, chodźmy rozdać zaproszenia. Ogólnie tu jest kilka tych. Ending. Co to? Jakie billboardy duże. No tutaj pewnie rodzice się promują. Co, mam iść na pieszo? <gasps> Ja normalnie mam prawo jazdy? Czemu to tak nie, to tak niebezpiecznie trochę. Ta bomba tak stoi tu, tak przy szkole. Dobra, ja lepiej nie będę tego wnikać, tak? Chodźmy do szkoły, chociaż czekaj, są wakacje. To czemu ja idę do szkoły? Czemu ja tego internetowo nie zrobię, co? No dobra, chodźmy już. Jest 9 AM. Siema! Chyba, że to ten zły tam, wiecie, już poprawiają coś, ale okej. Chodź na moją imprezę. Nieważne, że cię nie znam. Siema, wpadaj, wbijaj na imprezę. Dziś o 14. Nie, tobie nie dam zaproszenia. Zostaw tą gaśnicę, zaraz mi coś tu zrobisz. Masz zaproszenie mojej rodziny. Co nie? Czy też nie da wejść? Czy tu się może? Czekajcie. A może tu? Dobra, trzymaj te zaproszenie. A co ty robisz? A ty wodę pijesz, tam rozlewasz, a nie marnuj wody. Witam, nauczyciela może zaproszenie. Cześć, wpadaj na imprezę. No siema. Siema, wpadaj na imprezkę. Przynajmniej będzie jedna dziewczyna, tak, a nie same chłopy. Dobra, zaproszenie rozdane. Do widzenia, miłych poprawek. O, jedziemy.
Jestem! Mamo, jestem! O, jakie miłe samochód. A, to za Robuxy pewnie, że on się zmienił tego, że te auto zmieni się w tego kartę czy co to jest. Siema rodzice, jestem! Kiedy będą goście? No, przecież te zaproszenia były na 14, a jest 12:30 PM. No tak, zaprosiłam tam, wiecie, osoby. No tak sobie. Co my mamy zrobić? Rozwiesić zaproszenia? W billboardach? To dobrze przeczytałam? Nie. Dobra, źle przeczytałam. Musimy wysłać zaproszenia na tą imprezę, nie? Coś mi się tu stało. No dobra. Czy chcesz wysłać zaproszenie do nieznanej osoby? No nie no. Chcesz wysłać do znanych tutaj sąsiadów? No to jest poprawne, nie? No bo do ogólnie nieznanych osób nie wolno wysyłać w ogóle zaproszeń, ale skoro to jest dodane. Dobra, słuchajcie. Później sobie to przetestujemy, bo tu jest kilka zakończeń, dlatego weźmiemy teraz te dobre, ponieważ nawet to jest na czerwono. Więc weźmy sobie to dobre, ale poszło. Ale potem sobie spróbujemy to. Nie, wylogowanie tym jakimś tam, nie pamiętam. Nie wiem, czy był Samsung, nie pamiętam. Jestem! Zaprosiłam wszystkich z sąsiedztwa. To super, a kiedy będą? Jest pierwsza, czyli 13. Oni mieli być na 14, no więc jeszcze troszeczkę, tak? No godzinę poczekacie, tak? Nie no. No. Okej, okej. Teraz! Dobra, słuchajcie, doczekaliśmy się tej chwili, idziemy rozwiesić na billboardzie. Drabina, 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 tylko... Ej, czekaj, co? Żeby dziecku pozwalić na taką wielką drabinę, wejść na ten billboard, żeby zawiesić jakąś reklamę o urodzinach? Na takiej wysokości. Birthday party! 14 PM! Super! Teraz to nikt na pewno nie zapomni. Teraz to po prostu każdy, jak tu będzie przyjeżdżał, to wbije na tą imprezę. No po prostu na pewno tak będzie. Najlepsza Impreza będzie tutaj pod słońcem. Mówię wam. Może być inaczej. Birthday party! I połamałam nogę. Nie no, żartuję. Dobra, lecimy do rodziców. Rodzice, rodzice! Dobra, zrobione. Nieważne, że mi pozwoliliście na taką drabinę w ogóle wejść. Oni już siedzą sobie, czekają na imprezkę, ale wiecie, musi być i rodzina, i po prostu przyjaciele, tak. Ale ten, nie mam lęku wysokości, spokojnie. Że co? Teraz będziemy pytać ludzi, czy wpadną na moją imprezkę. Normalnie obcych tutaj, którzy będą przechodzić. Nie, no tego jeszcze nie było, nie? O, idą. Siema, siema. Czy wpadniecie na moją imprezę? Ale okej. Siema, wpadniesz na moją imprezę? No to super. 4 na 5. Szybko idzie. O, tam idą. Uuu. Wpadniesz na moją imprezę? Pierwszy raz takie coś mam. Siema, siema. Wpadniecie? No! Nie mam czasu. Ale ja mam czas. No weźcie, zobaczcie, jak ładnie. O, idą, idą. Idziemy tam. Halo, wpadnijcie na moją imprezę urodzinową. Jedyna raz do roku. Wpadniesz na moją imprezę? Wpadniesz? Wpadniesz? No. Halo, wpadniesz na moją imprezę? Halo! Wpadniesz? Wow. Siema, wpadniecie? Możecie wy też, no. No widzicie, no to zamiast 5 mamy 6 gości. Mamo, tato, już, już jest. Zaprosiłam z ulicy, jakichś nieznanych, jakichś.
Oh my God! What is that?
Dobra, zaprosiłam osób. Gdzie oni są? Czekaj, co? Nie jestem pewien. Chyba nie przyjdą na moją imprezę urodzinową. O! Trzaskał się.
Dobra. A lol. Otwieram. Okej.
Spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
Good ending. Friends came to your house and you had the best party ever. Czyli przyjaciele wpadli do ciebie na imprezę urodzinową. Okej, kochani, słuchajcie, w ogóle doszłam tutaj do tego momentu i stwierdziłam, po co jakby, no wiecie, zapraszać, jakby iść do tej szkoły i dawać im zaproszenia, jak przecież można zadzwonić. Przyjdziesz na moją imprezę urodzinową? Halo, halo. Nie ma opcji, że ja odbiorę. Hello? Oh, hello. Where are you? Przyjdziesz na moją urodziny? Sir Kid. Jasne, przyjdzie, przyjdzie. Ale i on napisał jeszcze tam, kim jesteś, a ty kim jesteś? <laughs> Ono. Okej. Okej. A. Aha. Okej. Okej. Super prezent urodzinowy. Urodziny musiałeś zniszczyć mi imprezę i jeszcze dom. Super! Pozwoliłam się jakiegoś smutna, o Jezu, dobra. Okej, zostało nam ostatnie zakończenie, czyli ten SMS. Dobra, szybko. Więc czekamy. Zaprosiłam, no. Dobra, mamy ogólnie już te zakończenie chyba będziemy mieli. Halo. Otworzę. Albo otwarte, nie wiem. Otworzę, otworzę.
Tak, temu pokonać cały dom. Back and set the message to the world person. Okej, kochani, myślę, że to były wszystkie zakończenia, bo ja nie widziałam innych. Jeżeli Wam się taki odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a ja się z Wami żegnam. Buziaki, pa, do kolejnych filmów.